Witam Cię serdecznie. Agnieszka Przybysz, Twój profesjonalny coach. Jak wiele znasz osób w swoim życiu, które mają szczęśliwe relacje z innymi? Jak wiele znasz osób w Twoim środowisku pracy, które nie narzekają, nie złoszczą się i są naprawdę szczęśliwe? Jakie wzorce wniosłeś w swoje życie dorosłe, w relacje międzyludzkie? W moje życie dorosłe wniosłam przede wszystkim tęsknotę i samotność dziecka. Do czwartego roku życia wychowywała mnie babcia, wspaniała, przedsiębiorcza kobieta, która z optymizmem podchodziła do każdego wyzwania. Kolejne wzorce to kult pracy rodziców, a także dosyć wymagające i krytyczne wychowanie. Z jednej strony wydawałoby się, że to dobrze, z drugiej miało to swoje minusy. Kolejnym przekonaniem było to, że na miłość w życiu trzeba zasłużyć. Z takimi przekonaniami weszłam w życie dorosłe, budując osobiste i zawodowe relacje. Wiele z nich musiałam potem naprawić, poprawić, uzdrowić. Tak jak już wiesz, w moim życiu wychowywałam się w kulcie pracy i była konieczna moja własna transformacja. Z kultu pracy i robienia tego, co muszę robić, do robienia tego, co sprawia mi satysfakcję, tego, co kocham robić. I tak zajęłam się coachingiem, pomagając ludziom. Ostatecznie uświadomiłam sobie, że można połączyć aspekt materialny z rozwojem osobistym. I tak w dwa tysiące piątym roku zaczęłam pierwsze warsztaty w Polsce, gdy usłyszałam i przeczytałam w zasadzie artykuł, ile kosztuje nas robienie kariery. Wtedy uświadomiłam sobie, że mogę Ci pokazać, w jaki sposób możesz robić karierę, nie płacąc tak wysokiej ceny w postaci utraty zdrowia. Stworzyłam cykl warsztatów, jak osiągnąć sukces osobisty i zawodowy, jak wykorzystać intuicję do podejmowania trafnych decyzji, mechanizm sukcesu, sięgnij gwiazd i w końcu przyciągnij miłość.
Spotkania coachingowe to nie są spotkania towarzyskie, to jest spotkanie, to jest półtorej godziny pracy, podczas której Agnieszka zadaje mnóstwo pytań, prowadzi przez cały proces coachingu. I często pytania są też bardzo kłopotliwe i, i powodują, że, że trzeba się zastanowić, dotykają bardzo ciężkich tematów.
Same treningi były bardzo ciekawe. Na pewno istotne jest zaufanie, czyli jeżeli się wybiera osobę, która ma cię prowadzić przez ten proces coachingowy, musisz mieć bardzo duże zaufanie. Jest to takie zdanie się trochę jak skok ze spadochronem. No musisz być świadomy tego, że ta osoba, która jest tym twoim dowódcą, no wie, co robi.
I tylko wtedy możesz mieć sukces. I na pewno Agnieszka była dla mnie takim moim przywódcą duchowym i również wielką przygodą. Przygodą taką nie tylko, powiedziałabym, z punktu widzenia fachowego, ale również takiego emocjonalnego i nawet z takim małym akcentem kobiecym.
Proces zmiany nie był łatwy, lecz z pomocą Agnieszki okazał się możliwy. Chociaż znalezienie nowej, lepszej perspektywy zawodowej było głównym celem współpracy z Agnieszką, zauważyłam również pozytywne zmiany w swoim życiu osobistym. Umiem lepiej dbać o swoje interesy, mam, jestem bardziej asertywna.
Powoli w swoim tempie realizuję moje marzenia. Przede wszystkim po pierwsze otworzyłam moje serce na miłość i, i znalazłam mojego tego idealnego mężczyznę, który od, odwzajemnia moją miłość, a także pomaga mi i dopinguje mnie do działania, żebym mogła realizować swoje pasje. Podstawową rzeczą, którą udało mi się w ramach coachingu sprecyzować, była moja misja życiowa, którą jest inspirowanie wszystkich, a szczególnie kobiet, do kreatywnego działania. Chciałabym, aby ten cel był realizowany poprzez kuźnię inspiracji, czyli miejsce, które w otoczeniu wiejskich klimatów pozwoli nam wyciszyć się, spotkać się z różnymi ludźmi, a także uczestniczyć w różnego rodzaju warsztatach tanecznych, artystycznych, rozwoju duchowego czy osobistego.
Wszystkie informacje, które uzyskałam o sobie, postanowiłam przełożyć na działania związane z procesem fuzji w naszej firmie. Firmy w Polsce teraz coraz częściej będą przechodzić procesy fuzji. Wynika to z sytuacji gospodarczej. Jesteśmy zmuszeni do łączenia się, do tworzenia dużych, ogromnych korporacji. Dochodzi do tego nie tylko kultura korporacyjna, która występuje w każdej firmie, ale zaczynamy się łączyć również z podmiotami zagranicznymi, czyli korporacjami, które już mają tą kulturę od lat wdrożoną, która z kolei nie zawsze musi pasować do naszej świadomości, do naszego sposobu postępowania i zarządzania ludźmi. Pytanie jest takie, czy mamy sami budować tą korporację, czy też mamy ją brać wzorce z zewnątrz. Zajęcia coachingowe po-, pokazały, że jednak należy najpierw poznać samego siebie, czyli proces takiego prostego przekładania tych zasad, tych reguł korporacyjnych bezpośrednio na nasze polskie firmy, wydaje mi się, nie jest do końca pomysłem dobrym.
Dzięki współpracy z Agnieszką spakowałam swoją wiedzę i doświadczenie z zakresu medycyny, marketingu i dietetyki w program, który ma na celu pomóc ludziom lepiej żyć, zdrowo odżywiać się, Zadbać o swój wygląd i swoje zdrowie, jednocześnie odzyskiwać szczupłą sylwetkę.
Zauważyłam, że wiele osób przychodzi do mnie z podobnymi wyzwaniami, które ja miałam w moim życiu, w życiu osobistym i zawodowym. I dlatego skutecznie mogę im pomóc w ich wyzwaniach i robię to nadal. Na bazie wypracowanych autorskich metod i narzędzi stworzyłam system warsztatów Przyciągnij Miłość, sekret relacji. I jestem pełna podziwu dla wszystkich tych osób, z którymi pracowałam, które zainwestowały w siebie, w swój własny rozwój poprzez coaching i rozwój osobisty i warsztaty grupowe. Osiągnęły wspaniałe cele, zmiany w życiu, pozytywne zmiany, a także transformacje. Wierzę, że jak zechcesz, Tobie też pomoże Przyciągnij Miłość. Zawsze też możesz skontaktować się ze mną, Twoim profesjonalnym coachem i ekspertem relacji. Gwarantuję, że jeśli zechcesz, Tobie też zmieni się jakość Twojego życia, jeśli zechcesz zastosować proponowane przeze mnie metody. Mówiła Agnieszka Przybysz, Coaching Institute. Życzę Ci wspaniałych relacji osobistych i zawodowych i wiele miłości każdego dnia w roku. Dziękuję.